Dzień dobry, dzień dobry. Jako że znowu jedziemy w trasę, zrobimy sobie test spalania tym oto wozem siedemset pięćdziesiąt i. Jest to cztery osiem benzyna N sześćdziesiąt dwa B czterdzieści osiem i spróbujemy zrobić test spalania, najmniejszego spalania, jakie uda się zrobić z tej trasy. Także tankujemy furę do pełna. Pod korek. Dzisiaj paliwko po sześć sześćdziesiąt pięć. Kawa zrobiona. Możemy lecieć. Zresetujemy sobie kilometry, a także wyzerujemy sobie spalanie i prędkość. Po trasie wrócimy tutaj i zatankujemy też pod korek. Ok. Lecimy. Czas start. Powiedzmy w ogóle sobie, gdzie ja jadę. Jadę w okolice Łodzi, czyli mam gdzieś w jedną stronę około sto pięćdziesiąt kilometrów. A jadę przywieźć sobie dwa komplety kół do B M W serii siedem, F zero jeden akurat. Jedno M pakietowe, drugie nie. Oba komplety są dziewiętnaście cali. Potrzebuję jakieś koła, e, na zmianę. A bo wiecie, co chwilę jakieś auto zmieniam, gdzieś kupię na jakieś siedemnaście, osiemnaście, a potem nie ma, nie ma na czym sensownym jeździć. Także kół nigdy dość. Także tak, będziemy sobie lecieć maksymalnie sto dwadzieścia, sto dziesięć, tak żeby zobaczyć, ile najmniej to auto spali. O, teraz sobie na przykład zapniemy tempomat sto dziesięć aktywny i myślę, że tak sobie będziemy jechać. Troszkę będzie drogi, e, obwodnicą, autostradą, troszkę tak jakby, e, a reszta będzie takimi drogami zwykłymi, krajowymi, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, no może sześćdziesiąt na czterdzieści z przewagą tych dróg takich, e, no, krajowych, że się tak wyrażę. Pierwsze dziesięć kilometrów za nami. Spalanie równe dziesięć litrów.
Co ja w ogóle tutaj mogę powiedzieć o tym samochodzie, które też niedawno kupiłem, bo chyba miesiąc temu. Ogólnie powiem, że jestem zadowolony. Całkiem inaczej jeździ się tym pojazdem aniżeli dieslem. Kto gdzieś tam śledził moje pojazdy, to głównie B M-ki to były wszystkie w dieslach. Jedna E sześćdziesiąt jeden, czyli piątka w kombi, bo takie oznaczenie ma, którą sprowadziłem sobie z Niemiec któryś rok do tyłu, to była benzyna, trzylitrowa benzyna poliftowa, czyli motor N pięćdziesiąt trzy, dwieście siedemdziesiąt dwa konie, w automacie, skrzynia sportowa S A T. Fajnie, fajnie to chodziło, też był samolot, tam licznik się zamykało dwieście sześćdziesiąt na godzinę, ale to były też awaryjne motory. Awarii ulegały tam pompy wysokiego ciśnienia, bo tam już jest to na wtrysku bezpośrednim, oraz wtryskiwacze. Musiałem sobie roletę zasłonić. Oraz wtryskiwacze ulegały uszkodzeniu. Ja tamten samochód wtedy kupiłem też na uszkodzony motor z Niemiec, z Berlina pamiętam. Przyprowadziłem to, paliło to na, na pięć garów tylko, a przyczyną tą były świece, cewki nowe dostało i wtryski, chyba ze trzy wtryski wymieniłem na używki i auto normalnie jeździło, wszystko było w porządku. No ale to nieważne. W każdym razie, wracając do tematu, to była moja pierwsza benzyna, ta trzylitrowa na wtrysku bezpośrednim. I dopiero teraz ta jest druga, którą zakupiłem miesiąc temu i od razu skoczyłem na dużą pojemność, bo jak kupować B M K, to, to to musi mieć czym jechać, czym się odpychać. Dlaczego siedemset pięćdziesiąt i? No, chociażby z tego powodu, że ja lubię E sześćdziesiąt pięć poliftowe. Przedlifty mi się nigdy nie podobały, nie podobają i nie będą się podobać. Tam, tam jedyne co jest dobre, to jest tył dobry, w miarę, który jeszcze ujdzie. A przód to jest tragedia. Środek też, te przyciski nie są takie za fajne, za ciekawe. W polifcie dużo lepiej to wygląda. Benzyny mają mniejsze przebiegi, bo to diesle są tak zwanymi wołami roboczymi, gdzie te kilometry pochłaniają, a benzyny są jakby mniej użytkowane w trasach. Ten egzemplarz ma dwieście czterdzieści pięć tysięcy prawie że. Jest to przebieg oryginalny. Zostało to zweryfikowane na wiele sposobów. Wnętrze również jest zadbane. Kierownica też nie jest jakaś wytarta. Fotele nie są wytarte. Ogólnie mówiąc, środek nie jest zużyty. Skóra, nappa, sportowe fotele, czarny sufit, aktywny tempomat, grzana sportowa trójramienna kierownica.
No trochę tych bajerów tutaj ma. A, Logic siedem, podwójne szyby, dociągi, listwy Shadow Line w połysku. Trochę tego jest. Dlatego trafił się taki egzemplarz, więc nie zastanawiałem się, żeby go kupić. Tu, dlaczego siedemset pięćdziesiąt? Bo tak jak mówię, interesował mnie tylko polift, więc wchodziło w grę siedemset trzydzieści benzyna, siedemset pięćdziesiąt benzyna lub siedemset sześćdziesiąt benzyna. Eee, innych benzyn nie było w polifcie, dlatego najlepszym rozwiązaniem jest tutaj siedemset pięćdziesiąt. Porównując jazdę E sześćdziesiąt pięć do F zero jeden, to muszę szczerze powiedzieć, że tutaj w E sześćdziesiąt pięć czuję się jak w domu. Mówcie co chcecie, ale w tym samochodzie jest ciszej, to auto prowadzi się pewniej, jak czołg po szynach. F zero jeden według mnie jakoś nerwowość tak prowadzi, tak lekko. A tym po prostu jak jedziemy, to ten układ kierowniczy tutaj jest tak skonstruowany i to zawieszenie, że czujemy się, jakbyśmy jechali po szynach, jakbyśmy jechali czołgiem, naprawdę, jakbyśmy jechali czołgiem. Jest tutaj zauważalnie ciszej niż w F zero jeden i to jest fakt. No, zważywszy też na to, że tutaj są akurat podwójne szyby. W F zero jeden nie mam podwójnych szyb. Co model nowszy B M W, to gorzej jakościowo, gorzej wygłuszony, gorsze silniki psujące się. Kolejne kilometry już za nami, dopiero szesnaście kilometrów zrobiliśmy i nasze spalanie osiem osiem. Na razie lecimy sobie spokojniutko, bez szaleństw. Co mi tutaj też w tym aucie się jeszcze podoba? E, bardzo fajnie chodzi tutaj skrzynia biegów, nie przeciąga, nie kopie. E, tutaj powiem Wam, że skrzynia dużo lepiej pracuje aniżeli w F zero jeden. E, no, w F zero jeden mam czterysta tysięcy i tam skrzynia nie była robiona, tam był chyba dwa albo trzy razy wymieniany olej. Ja też raz, raz to robiłem, natomiast trzeba by było zrobić mechatronikę, wymienić, e, tłoczki, płytę separacyjną, a także solenoidy, zawory.
żeby ona funkcjonowała znowu jak nowa, bo z dwa na trzy i chyba z pięć na sześć potrafi lekko kopnąć. Nie jest to normalne, dlatego trzeba by to zrobić. Tutaj takiego objawu nie ma, ta skrzynia naprawdę chodzi płynnie. Ale przebieg też jest potwierdzony, jest oryginalny, dwieście czterdzieści pięć tysięcy, dlatego ta skrzynia musi chodzić dobrze. No nie ma bata. Kolejną rzeczą, która tutaj mi się podoba, to dźwięk tego silnika oraz wydech. Jest on taki, powiem Wam, nie za cichy, nie za głośny, taki w sam raz. Jak mu wdepniemy w pedał, to słyszymy, że tam V osiem pracuje pod, pod maską. Natomiast jak jedziemy sobie spokojnie, to on sobie tylko tam delikatnie mruczy. I to jest bardzo fajne. Kusi mnie też, żeby, yy, zrobić mu klapę na pilota, czyli ominąć tylny, yy, końcowy tłumnik. Po prostu wspawać klapę na pilota. Jednym przyciskiem omijamy sobie tylny wydech. Wtedy mamy fajny, głośny, rasowy dźwięk V-, prawdziwej V osiem. A kiedy ma być cicho, pilotem cyk i jedziemy tak jak w serii, czyli tak jak teraz. Kolejne kilometry za nami, pięćdziesiąt sześć kilometrów pykło, spalanie osiem cztery, średnia prędkość siedemdziesiąt jeden kilometrów na godzinę. Wjeżdżamy już na S osiem w kierunku Łodzi, Warszawy. Zasięg na paliwie dziewięćset jedenaście kilometrów. Bardzo fajnie, podoba mi się to. Powiedzcie mi, po co mi jest potrzebny diesel? Nie wiem. Ja już dojeżdżam do celu. Jestem w Łodzi i mile zaskoczony. siedem dziewięć wyszło. Bardzo ładny wynik. Nie jechałem jak zawali droga. Średnia prędkość to osiemdziesiąt trzy na godzinę. osiemdziesiąt cztery prawie. Na S C cały czas sto dziesięć, a na krajówkach dziewięćdziesiąt. Trasa dobiega już końca. Podjeżdżamy pod ten sam instrybutor, gdzie tankowaliśmy pierwszy raz. Tak więc prawie trzysta kilometrów. Spalanie według komputera osiem trzy i zasięg, który pozostał siedemset trzydzieści cztery. Idziemy tankować.
Wlane zostało dwadzieścia sześć przecinek czterdzieści dwa litra, przejechane dwieście dziewięćdziesiąt cztery kilometry i z kalkulatora wychodzi, już policzyłem, osiem przecinek dziewięć litra. Natomiast komputer pokazuje osiem przecinek trzy, czyli komputer zaniża. Chyba dobry wynik, jak na silnik cztery osiem. Średnia prędkość, jeszcze zobaczmy sobie, jaka była z tej trasy. No, prawie osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Na S C sto dziesięć sto dwadzieścia sobie jechałem, natomiast drogami krajowymi osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt. Można powiedzieć, że przepisowo. Może w przyszłości zrobimy sobie, e, test spalania z jazdy dynamicznej tego silnika. Ja pędzę dalej i pewnie widzimy się gdzieś w kolejnym filmie. Pozdro.